Cześć, z tej strony RAFTECH. Zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału. Dzięki temu będę mógł cały czas go rozwijać. Zapraszam na film. Cześć! W związku z komentarzami pod poprzednim odcinkiem o tym, że pominąłem kilka modeli, przygotowałem kolejne zestawienie, tym razem czterech motocykli, które ponownie uważam za sensowne. Zaczynamy od Kawasaki Z750. Mówimy tutaj oczywiście o modelu z rocznika 2004-2006. Kiedy spojrzymy na Otomoto czy OLX, widzimy naprawdę sporo motocykli w naszym budżecie. Założyłem do 12 tysięcy, ponieważ uważam, że zawsze da się sporo stargować z takich motocykli, a jeżeli się nie da, to na pewno u innego sprzedającego się uda. Za 12 tysięcy możemy trafiać naprawdę fajne egzemplarze, takie jak ten teraz przeglądany, gdzie wszystko wygląda naprawdę dobrze, na dobrze utrzymany motocykl. Nie widać żadnych wycieków, nie widać żadnych przecierek. Widać, jak ktoś zmienił zadupek na plastikowy, natomiast tutaj raczej bym się tym nie sugerował. Kiedy wejdziemy na kolejne aukcje, widzimy, że jest ich sporo, nawet za 7 tysięcy złotych, natomiast raczej bym się kierował w stronę tych 10, jeżeli chcemy znaleźć egzemplarz, że tak powiem, lepiej utrzymany. Wchodzimy na kolejną aukcję, tu mam taki piękny niebieski z owiewką. To też na pewno przykuło uwagę, ponieważ przy większych prędkościach owiewka na pewno Wam pomoże. Natomiast to jest też trochę kwestia gustu. Jeżeli chodzi o komfort, to zdecydowanie polecam wersję z owiewką. Dodatkowo na co warto zwrócić uwagę podczas zakupu, to to, jakie roczniki są opon. I to nie tylko oczywiście w Kawasaki, natomiast we wszystkich dzisiaj przeglądanych motocyklach zwróćcie uwagę, czy zapytajcie sprzedającego o roczniki opon. Zakup nawet najtańszych opon to ponad 1000 zł. Kiedy patrzymy na cenę Kawasaki, widzimy, że silnik i tak naprawdę wszystkie elementy na 4,7, 4,8, czyli w skali 5-stopniowej jest to bardzo dużo. Opinie pozytywne, spalanie na poziomie 6,24 przez użytkowników. Co tutaj jeszcze widzimy? 110 koni mechanicznych oczywiście, VMAX 233 km na godzinę, newtonometry 78 przy 8300 obrotów, żeby to osiągnąć. Czterocylindrowy, chłodzony cieczą, wtrysk paliwa to też bardzo ważne i masa w stanie suchym 195 kg. Na końcu odcinka też oczywiście dostaniecie takie pełne zestawienie wszystkich dzisiaj omawianych motocykli. Kolejnym motocyklem w dzisiejszym zestawieniu jest Honda CBR 600 F4i, polecana przez jednego z komentujących w poprzednim odcinku. Ustawiamy sobie ponownie wszystkie filtry na OLX-ie. Też warto Wam tu podpowiedzieć, że kiedy szukacie generalnie pojazdu, czy to jest motocykl, czy dowolny inny pojazd, szukajcie przez OLX-a. Ma trochę słabszą wyszukiwarkę od Otomoto, natomiast on zgarnia ogłoszenia zarówno z OLX-a i z Otomoto. Jeżeli za to będziecie wyszukiwać bezpośrednio w Otomoto, to wyszukacie tylko ogłoszenia, które są na tej jednej stronie. Więc OLX po prostu daje Wam szersze spektrum przeglądanych ogłoszeń.
I teraz macie na przykład taką Hondę CBR z rocznika 2003 za 8,5 tysiąca złotych. Widzimy, że jest tutaj customowy wydech, jest piękne sportowe malowanie i sam ten motocykl, jak widzicie, w tym zestawieniu charakteryzuje się tym, że jest to najbardziej sportowy motocykl, który tutaj prezentuję. Więc jeżeli szukacie takiego ściga, powiedzmy, czy właśnie sportowego motocykla po prostu, który tutaj już ma tą zadzior, że tak powiem, to zdecydowanie Honda w tym budżecie zarówno jakością, jak i żywotnością, co też widzicie po przebiegu chociażby tej sztuki, prawie 60 tysięcy, daje i się naprawdę wyróżnia w całym tym zestawieniu, przez co staje się naprawdę ciekawą opcją dla osób szukających trochę większej adrenaliny z jazdy. Wszystkie parametry techniczne zaraz przejrzymy sobie na stronie Motobanda. Ale zanim to zrobimy, chciałem Was zaprosić do swojego Instagrama, a także do subskrypcji tego kanału, ponieważ cały czas go rozwijam, potrzebuję po prostu Waszego wsparcia, żeby dobić ten 1000. Mam nadzieję, że jeszcze w tym roku się uda, jeżeli nie, no to będę się starał w kolejnym. Natomiast pamiętajcie, zostawić subskrypcję. Mi to bardzo pomaga, a Was to nic nie kosztuje, więc proszę o Wasze wsparcie w tym aspekcie. Przechodząc płynnie do parametrów technicznych, mówimy tutaj o motocyklach z roczników 2001-2006 pracujących na wtrysku, które spalają około 6,7 litra według użytkowników i są oceniane na 4,7 na 5 także według użytkowników. Warto na to zwrócić uwagę, ponieważ osoby, które używają tego motocykla, naprawdę go doceniają. Możemy sobie zobaczyć tak naprawdę, w jakich malowaniach wychodził ten motocykl i porównywać sobie przy zakupie, czy na pewno nasz motocykl miał szansę wyglądać tak, jak wygląda przy zakupie. Motocykl ten generuje 109 koni mechanicznych, rozpędza się do 250 km na godzinę, ma moment obrotowy na poziomie 63 Nm przy 12 tysiącach obrotów, więc dość wysoko trzeba go kręcić. Waga na sucho to 171 kg, a więc mało. To też ważne przy sportach, żeby one tak mało ważyły, bo dzięki temu dostarczają nam więcej zabawy. Kolejnym motocyklem jest Suzuki GSR 600 z lat 2006-2010. Jest to jednocześnie najnowszy motocykl w naszym zestawieniu, więc jeżeli szukacie czegoś młodszego, to właśnie to jest opcja dla Was. Motocykl ten wychodzi także w wersji ABS, więc polecam Wam zdecydowanie poszukać właśnie takiej wersji, ponieważ dłużej utrzyma ona swoją wartość na rynku wtórnym. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na to, że te motocykle są dostępne zarówno z owiewkami, jak i bez nich, czyli to jest taki prawdziwy, typowy naked. Co jest charakterystyczne w nim, to to, co co jakiś czas widzicie na zdjęciach, czyli te światła tylnie, które udają rury wydechowe. Tak naprawdę macie dwa wydechy pod zadupkiem i macie także dwa światła, które udają tak naprawdę wydechy w tym motocyklu. Zobaczmy teraz pozostałe aukcje dostępne na OLX-ie. Jak widzimy, te ceny wahają się od około 8-9 tysięcy do 12, 13 i oczywiście w górę też możemy spokojnie z tym iść. Wejdźmy w jakieś przykładowe ogłoszenie. Widzimy tutaj piękny srebrny kolor w połączeniu z czarną skórą na siedzeniu. To po prostu robi robotę. Natomiast jak widzimy, nie jest to motocykl najnowszego designu i chyba nie tego oczekujemy w tych pieniądzach. Natomiast spokojnie w kwocie do 10 tysięcy powinniśmy dostać zadbany egzemplarz, może już nawet tak jak w tym wypadku ze customowym wydechem, który pozwoli nam uzyskać jeszcze bardziej drapieżny dźwięk. Na co warto zwrócić uwagę, czyli znowu taki jeden protip przy zakupie, to na to, czy malowania są oryginalne i czy motocykl, który oglądamy, wychodził w takim malowaniu w tych latach. Przejdźmy teraz do parametrów technicznych. Jak widzimy, spalanie na poziomie 6,46, opinie na poziomie 4,7 na 5 możliwych, więc są to ponownie porównywalne z poprzednio omawianymi motocyklami opinie użytkowników tego motocykla, którzy sobie chwalą zdecydowanie ten model, przez co dlaczego on się także znalazł w moim dzisiejszym zestawieniu. Na stronie Motobanda możemy zobaczyć także więcej zdjęć tego motocykla. Jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam właśnie na tą stronę. Nie płacą mi za to, po prostu korzystam z ich strony do pobierania materiałów, czy chociażby do przeglądu parametrów technicznych, więc także w zamian staram się im wyjść naprzeciw i polecić ich stronę. Ten motocykl ma 98 koni mechanicznych, VMAX 214, z tego co widziałem newtów ma tam około 60 i wagę 183 kg na sucho, więc jest dość ciężki. Ostatnim motocyklem w naszym dzisiejszym zestawieniu jest ponownie Suzuki, tym razem model GSX 750F. To jest dość leciwy model, który teraz możecie obejrzeć na przebitkach. Jest to najstarszy model w dzisiejszym zestawieniu i najcięższy model. Natomiast jest on najbliższy takiemu klasycznemu obrazowi ścigacza z końcówki lat 90. Zaraz oczywiście przejdziemy do wszystkich parametrów technicznych i zobaczymy, jak wypada ten motocykl na tle konkurencji. Natomiast już teraz muszę podkreślić, że jest to maszyna bardzo chwalona przez swoich użytkowników za niezawodność tak naprawdę. Te motocykle mają ogromne tutaj grono zwolenników, którzy mówią, że to się po prostu nie psuje. To robi kilometry, daje frajdę i jest bezawaryjne. Przejdźmy teraz do naszego OLX-a i zobaczmy, jakie widełki cenowe dla tego modelu możemy zaobserwować. Z tego co zauważyłem, jest to od około 4,5 tysiąca, tak naprawdę do około 10 tysięcy, więc to jest taki motocykl zdecydowanie w tym budżecie, który bez problemu, nawet zadbane egzemplarze powinniśmy sobie znaleźć.
Królują tutaj kolory ten bordowy, który widzieliśmy, oraz tak naprawdę taki granatowy, który teraz oglądamy na aukcjach, przynajmniej w tym momencie, kiedy ja to przeglądałem. Na co warto zwrócić uwagę? Jest to ścig z lat 90., 90., 2000, powiedzmy, tak, ale projekt to są jeszcze lata, końcówka lat 90. Co jest nieważne, on jest nadal na gaźniku. To będzie jeszcze w takim zestawieniu technicznym na koniec. Widzimy, że te światła z przodu, one mają już swoje lata, ten design już lata świetności ma za sobą i chyba bardzo słabo się zestarzał. W sensie są ludzie, którzy lubią dalej taki styl, takie końcówki lat 90., ja do nich nie należę. Natomiast bardzo wielu ludziom się ten motocykl podobał przez jego niezawodność. Spójrzmy na to, co on sobie oferuje. Ma 93 konie mechaniczne, jest tutaj 82 Nm, jest chłodzony powietrzem, przynajmniej według tej strony, więc jest to dość ciekawe. I waży na sucho 218 kg, czyli ponownie jest to bardzo duża liczba. Przejdźmy sobie teraz do zestawienia wszystkich omawianych dzisiaj motocykli i zobaczmy, jak one między sobą wypadały. Ok, więc zerknijmy teraz tak na szybko na to nasze podsumowanie. U góry widzimy dwa wykresy. Pierwszy jest to ułożenie po najszybszym motocyklu, w sensie najwyższej prędkości maksymalnej, a drugi po mocy. W prędkości maksymalnej najmocniej wypadła Honda CBR, a w mocy Kawasaki Z750. Więc zobaczmy teraz na te dane już tak bezpośrednio. Kiedy spojrzymy na to, jak każdy z nich wypadł. Honda CBR 4fi ma największy VMAX i jest to 256 km na godzinę. Najlepszy Kawasaki Z750 był pod kątem mocy. Znowu Suzuki GSR 600 jest już najlepszy w dwóch kategoriach, czyli jest to najświeższy motocykl w tym zestawieniu i ma najszybsze przyspieszenie do setki. Natomiast na pewno Wam to zwrócę uwagę, że w części pierwszej te motocykle miały znacznie lepsze przyspieszenie do setki. Obstawiam, że nie jest to odczuwalne dla większości użytkowników, ponieważ tu też się liczą umiejętności i stan techniczny motocykla po tych 20 latach tak naprawdę jego na rynku. I ostatni, czyli Suzuki GSX 750F, jest najlepszy pod kątem momentu, natomiast zdecydowanie słabiej wypada pod wszystkimi innymi i jest to jedyny gaźnik na liście. Podsumowując, niech każdy wyciągnie swoje wnioski. Mamy tabelę, która pokazuje wprost dane, mamy zwolenników jednej i drugiej opcji i teraz tak naprawdę tylko od Was zależy, co Wam najbardziej podpasuje. Z moich wskazówek polecam Wam po prostu wsiąść na jeden, drugi, trzeci, czwarty motocykl, sprawdzić, przejechać się, zrobić jazdę testową i wybrać ten, który tak naprawdę najbardziej odpowiada Wam, a nie słuchać internetowych specjalistów takich jak ja. Natomiast przedstawiłem Wam motocykle, które są możliwą opcją, a Wy sami stwierdźcie, która najbardziej dla Was pasuje.
Dodatkowo na koniec przypominam o subskrypcji. Ta subskrypcja naprawdę pomaga mi rozwijać kanał i pozwala iść dalej z tym kontentem, który tworzę. Jeżeli chcecie mi pomóc, zostawcie suba. Pozdrawiam, RAFTECH.